Polska obrona przeciwlotnicza przez ile dni może nas chronić? Zacznijmy od tego, że oczywiście obrona przeciwlotnicza ma dwa podstawowe cele. Być w stanie obronić sama siebie, ponieważ tym pierwszym, najważniejszym celem wrogich ataków lotniczych jest porażenie właśnie obrony przeciwlotniczej. Gdy ona nie działa, to już można robić, co się dosłownie chce. A tym drugim elementem jest oczywiście obronienie na przykład jakiejś infrastruktury krytycznej, miejsca, które jest dla nas cenne. I kiedy patrzymy na obronę przeciwlotniczą, na jej możliwości, trzeba rozróżnić oczywiście dwa takie bardzo ważne parametry, czyli ilość środków, za pomocą których możemy zwalczać te zagrożenia. I mówimy tutaj o wyrzutniach, o systemach lufowych, o zagłuszarkach, o radarach, czyli takie elementy, które są oczywiście drogie i których potrzeba odpowiednio dużą ilość, czyli potrzebujemy na przykład 8-18 baterii Patriotów, 20 kilka baterii Narwi i tak dalej, i tak dalej. Ale też tutaj bardzo ważnym elementem jest to, ile mamy na przykład zapasu rakiet do tego Patriota, ile mamy odpowiedniego ammo do tych systemów lufowych i oczywiście ile możemy zwalczać celów równocześnie. I kiedy spojrzymy na te wszystkie parametry i na dzień dzisiejszy, to można powiedzieć, że jesteśmy na początku bardzo długiej drogi, która zakończy się mniej więcej za 10 lat, jeśli znowu się nie potkniemy i na przykład nie zatracimy się w tej wielkiej chęci, że nasze systemy na przykład krótkiego zasięgu muszą być w stanie zwalczać dosłownie wszystko. I nie zauważymy, że musimy zwalczać może wszystko, ale na różnych poziomach, jeśli chodzi o ekonomię, ponieważ musimy mieć i środki, żeby zwalczać te cele, masowe cele, które będziemy zwalczać tanimi środkami i musimy posiadać też pewną odpowiednią ilość środków, które właśnie będą zwalczać dosłownie wszystko, nawet te najniebezpieczniejsze, najszybsze, najdroższe zagrożenia. A u nas nadal chce się, żebyśmy mieli tylko te naj, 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 zapominając, że no niestety nie zawsze to dobrze się sprawdza, ponieważ koszt, efekt plus nie jesteśmy w stanie ich kupić aż tak dużo. Więc my jesteśmy na początku drogi, która skończy się za 10 lat. Jeśli chodzi o dzisiejsze możliwości, to nasza obrona przeciwlotnicza jest oczywiście lepsza niż była 3, 4, 5 i 10 lat temu, ponieważ tutaj jednak zrobiliśmy gigantyczny krok do przodu.
Tylko że nadal, jeśli chodzi o ilość i tych wyrzutni, tych radarów i środków, które posiadamy do nich w postaci rakiet, odpowiedniego AMO i tak dalej, i tak dalej, to dzisiaj bardzo łatwo nas przesaturować, czyli wysłać przeciwko nam na przykład 300-400 rakiet manewrujących, balistyków i innych tego typu rzeczy i po prostu nie będziemy w stanie ich wszystkich zwalczyć. Więc na przykład 100 z nich się przedrze i one nie będą trafiały w jakąś infrastrukturę, tylko właśnie w systemy OPL-ki, w radary, w wozy dowodzenia, czyli to, co jest najważniejszego. A kolejna fala już nie przedrze się 100 rakiet z 400-500, tylko 400, ponieważ będziemy mieli już mniejszą ilość tych naszych środków. Jak to będzie wyglądało za 10 lat? I na ile dzisiaj by to wystarczyło? Myślę, że dzisiaj mamy środki na 3 dni intensywnych ataków ze strony jakiegoś naszego teoretycznego przeciwnika i to jest założenie bardzo, bardzo, bardzo optymistyczne. Ponieważ my, myślę, że w chwili obecnej, i to jest optymistycznie, ponieważ gdybyśmy spojrzeli na to pesymistycznie, czy ktoś powie realistycznie, to nie jesteśmy w stanie bronić się nawet przez dzień. W ciągu pierwszego dnia zostaniemy przesaturowani, nasza obrona przeciwlotnicza sobie nie poradzi i zacznie być zwalczana. Także w drugim dniu zostaniemy już bez OPL-ki. A państwo, nad którym niestety druga strona uzyskała przewagę w powietrzu, to państwo, które już ma duże problemy. I tak lotnictwo jest bardzo ważnym elementem naszej obrony przeciwlotniczej w przypadku wsparcia sojuszniczego. I tak do tego dojdzie. Tutaj dla wielu osób jest zaskoczeniem, że na przykład 3 lata temu, kiedy doszło do tych strasznych wydarzeń na wschód od nas, to wsparcie lotnicze i to widziane, i to, którym się nie chwalono, no było większe niż nasze możliwości naszego lotnictwa. I tak lotnictwo jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o nasze zdolności obrony przeciwlotniczej. Więc na dzień dzisiejszy no nasze możliwości są mocno ograniczone, ze względu na to, że mamy niewystarczającą ilość wyrzutni, systemów lufowych, radarów, wozów dowodzenia itd., itd. I posiadamy dosyć ograniczone środki do nich, czyli te rakiety, to AMO programowalne itd., itd. Czyli potrzeba dosłownie kilkuset środków, które zostaną w naszą stronę skierowane, czy też tysiąca kilkuset, żeby było niestety, żeby doszło do przesaturowania. Jak będzie w najbliższych latach, to wszystko będzie się dosyć szybko zmieniało. Tylko że nawet za 10 lat, jeśli będziemy nadal podążać tą ścieżką i nadal nie rozwiniemy systemów na przykład obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu, czyli program sona, i nie skupimy się również na pozyskiwaniu środków ekonomicznych, żeby na przykład ten Shahedy nie są po 5000 dolarów, jak niektórzy sądzą, tu raczej mówimy o cenach od 100 do 200 tysięcy dolarów, tak, one są takie drogie, żebyśmy mieli przeciwko niemu środek na przykład za 5, 10, 100 tysięcy dolarów, a nie żeby to musiała być rakieta, która będzie mogła zwalczać Shaheda i dosłownie wręcz jakiegoś balistyka. Musimy mieć coś na te balistyki, ale potrzebujemy gigantycznej ilości środków, ekonomicznych środków na te szahedy i inne tego typu środki. Te, których mogą być nawet tysiące skierowane przeciwko nam. I na dzień dzisiejszy, niestety, o ile będziemy mieć dosyć duże możliwości, jeśli chodzi o zwalczanie właśnie tych bardzo niebezpiecznych zagrożeń, tych przeciwko którym trzeba używać rzeczy po prostu drogich, to będzie za te 10, za 5-10 lat ok, wystarczy nam tych środków na jakieś 2 tygodnie bronienia się. No też nie za długo, ale jednak zdecydowanie dłużej niż dzisiaj. Tylko że obawiam się, że nadal będzie pokutowało takie przekonanie, że my potrzebujemy nawet w systemach takich jak narew tylko środków, które będą zwalczać właśnie te wybitne cele. A zabraknie nam tych efektorów dla tych masowych, których mogą być skierowane przeciwko nam nawet tysiące sztuk. Nie mówiąc o tym, że program Sona nie istnieje i nikt nie pomyśli, że dosłownie dziesiątki tysięcy tanich, o wartości kilku tysięcy, może nie złotych, ale bardziej euro, dolarów, bezzałogowców mogą być przeciwko nam skierowane i je też będziemy musieli zwalczać. Więc niezbyt optymistycznie, chyba że jednak komuś się zaświeci żarówka w głowie i pójdzie również w systemy lufowe, w zagłuszarki, w smażarki, chociaż ich możliwości też są, no jak wszystkiego, ograniczone. Może systemy laserowe, ale też efektory, takie jak na przykład rakiety ekonomiczne. Czy to będzie coś jak APKWS, czy to będzie coś innego, nawet naprowadzane na ten laser, ponieważ tak, nasze pepeki, nasze systemy nie mogą być produkowane u nas, nie mogą być naprowadzane za pomocą lasera, ale już te, które kupujemy z zagranicą, to już mogą być. No ale o tym też kiedyś porozmawiam. Jeśli do tego nie dojdzie, to nawet kiedy zbudujemy tą naszą obronę przeciwlotniczą taką, jak chcemy, to wystarczy nam środków na od 7 do 14 dni. W mojej opinii. To jest podejście optymistyczne, ponieważ druga strona najczęściej, jeśli robi to w sposób mądry, a niestety no, spodziewajmy się, że oni będą mądrze działać, nie liczmy na to, że ktoś będzie popełniał stare błędy albo też będzie głupszy od nas. Niestety to może się źle skończyć, to on zgromadzi bardzo dużą ilość środków i będzie ich używał, żeby przesaturować i zniszczyć naszą obronę przeciwlotniczą. A wtedy będziemy jak te kaczki i nasza infrastruktura, no wszystko, no już nic z tym nie zrobimy. Więc jest średnio, w przyszłości będzie lepiej, ale to nie chodzi o to, żeby było lepiej. Miejmy nadzieję, że nie tylko będziemy kupować te kolejne baterie Patriotów, nie tylko będziemy kupować te kolejne baterie Narwi, Pilicy, ale też będziemy mieć system Sona, który w wielu elementach będzie bardzo ważnym uzupełnieniem i że w końcu dotrze do nas, że musimy posiadać również gigantyczną ilość efektorów przeciwko tym celom masowo na nas uderzającym, a przeciwko którym nie zawsze opłacalne jest używanie rakiety za 100 tysięcy dolców czy za milion, chociaż niekiedy i tak trzeba, ponieważ to nie chodzi o koszt tego, co nas uderza, tylko koszt tego, co bronimy. To dla wielu osób jest, nie wiem, nie rozumieją tego, że my musimy zdawać sobie sprawę, że my chronimy na przykład obiekt, który dla nas jest krytyczny. I na przykład on ma wartość tam 10 milionów złotych, 20, 50, tylko że to jest tylko wartość taka pieniężna. A w rzeczywistości, jeśli chodzi o to, co na przykład ta rafineria, czy też ta elektrownia, jak wielkie ma dla nas znaczenie, no to jest, trzeba by pomnożyć to na przykład 50 milionów razy 10. I wtedy warto używać tej rakiety za milion dolców, czy nawet za więcej, żeby coś strącić, nawet coś za 150 tysięcy dolarów. No i w drugą stronę. Ale może nie. Więc musimy skupić się nie tylko na możliwości zwalczaniu tych najtrudniejszych celów, chociaż to też jest bardzo ważne, ale też mieć gigantyczną ilość środków, żeby poradzić sobie na przykład z 10-15 tysiącami rzeczy łatwiejszych do zwalczania, wolniejszych, lecących na niższym pułapie, ale też stanowiących bardzo wielkie zagrożenie. No i w drugą stronę, tak jak już zacząłem, my musimy też myśleć, czy my mamy te środki. Czy my poza tymi na przykład rakietami, które może kiedyś opracujemy, jakieś własne balistyki manewrujące, fajnie, że w końcu ruszyliśmy też z innymi państwami i też w tej materii coś robimy, czy my też będziemy mieć te tysiące bezzałogowców, tych większych o zasięgu na przykład 1000, 1500, żeby przesaturować drugą stronę, ponieważ to działa w obie strony. Więc jest średnio, będzie lepiej, tylko że nadal brakuje nam tej wiedzy, przekonania, że przeciwko nam może być skierowane na przykład w ciągu pierwszych 2 tygodni 15-20 tysięcy przeróżnego typu środków, a my na przykład będziemy mieć tylko 2000 rakiet i innych tego typu zdolności, żeby je strącić. I bardzo szybko wyczerpią się nasze możliwości i już będziemy pozamiatani. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że wspieracie, oceniacie, dziękuję za stawianie symbolicznej kawy, że subskrybujecie, oceniacie, komentujecie. Do zobaczenia ponownie.